Rozwiąż równanie 2x do trzeciej dodać 5 razy 2x odjąć 5x do trzeciej równa się 0. Przepisuję równanie. Jest to iloczyn. Iloczyn jest równy 0, no wtedy, tylko wtedy, gdy albo a jest równe 0 lub b jest równe 0. Jeżeli chociaż jeden z tych czynników jest równy 0. A zatem jest iloczyn, czyli albo to, czyli albo 2x do trzeciej plus 5 równa się 0 lub ten drugi czynnik, czyli 2x odjąć 5x do trzeciej jest równe 0. Rozwiązuję po kolei te dwa równania. Przerzucamy piątkę na drugą stronę. 2x do trzeciej równa się minus 5. Po podzieleniu przez 2 x do trzeciej równa się minus 5 drugich. I na końcu, wyliczając x, no to x jest równy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 5 drugich. Tak mogłoby zostać. Ewentualnie ten minus moglibyśmy dać przed pierwiastek, czyli minus pierwiastek trzeciego stopnia z 5 drugich. Pytanie jest, czy trzeba wyłączać całości. No można, chociaż bardzo często w odpowiedziach pod pierwiastkami wpisuje się ułamki niewłaściwe. To jest pierwsze rozwiązanie. Drugie. No tutaj chyba wyłączymy sobie x przed nawias i będzie 2 odjąć 5x kwadrat jest równe 0. I sytuacja podobna, czyli albo, bo to znowu jest mnożenie przyrównane do zera, czyli albo x jest równe 0 i to jest już gotowy wynik, lub ten czynnik, czyli 2 odjąć 5x kwadrat jest równe 0. I tu rozwiązujemy. To zostawimy po tej stronie, to przerzucimy.
Podzielimy przez minus 5 i wychodzi x kwadrat równa się 2 piąte. Jeżeli z x do potęgi parzystej równa się liczba dodatnia, wychodzą dwa rozwiązania. Albo x równa się pierwiastek z tej liczby lub x równa się minus pierwiastek z tej liczby. Po usunięciu niewymierności, bo to jest pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 5 i pozbywamy się niewymierności, to tutaj x wyjdzie pierwiastek z 10 przez 5. Tak jak to zrobiliśmy dla pierwiastka bez minusa, no to nie ma co robić tego samego po tej stronie. Od razu napiszemy x równa się minus pierwiastek z 10, bo te same działania byłyby przez 5. I spójrzmy na rozwiązania. Rozwiązaniem tego całego równania są liczby minus pierwiastek trzeciego stopnia z 5 drugich, 0, pierwiastek z 10 przez 5 oraz minus pierwiastek z 10 przez 5. Czyli x należy. I w odpowiedzi minus pierwiastek trzeciego stopnia z 5 drugich, minus pierwiastek z 10 przez 5, 0 oraz pierwiastek z 10 przez 5. To jest odpowiedź do tego zadania.